Dzień dobry Państwu. Otwieram siedemnastą sesję Rady Miejskiej w Dobiegniewie. Stwierdzam kworum na piętnastu radnych, obecnych piętnastu. Witam serdecznie na dzisiejszej naszej sesji panią burmistrz Dobiegniewa, panią Sylwię Łaśniewską.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Panią poseł Rzeczpospolitej Polskiej, panią Krystynę Sibińską.
Dzień dobry.
Witamy panią przewodniczącą Koła Platformy Obywatelskiej na powiat strzelecko-drezdenecki, panią Natalię Burc. Witamy panią sekretarz gminy, panią Grażynę Granowską. Witamy pan, witam pana skarbnika, pana Jacka Tropika. Witam pana z biura projektowego, pana Grzegorza Kołosionka, który udziela konsultacji tutaj już od godziny. Witam pana radnego powiatowego, członka zarządu, pana Tadeusza Bednarczuka. Witam pana kierownika posterunku policji, pana Zbigniewa Ignasiaka. Witam panie dyrektorki, panią dyrektor Centrum Usług Wspólnych, panią Marlenę Pawłowską, panią dyrektor Gminnego Zespołu Szkół, panią Jolantę Pawlak. Witam panią dyrektor przedszkola, Agnieszkę Żądełek. Pani Basi, nie widzę, pani dyrektor Żłobka Miejskiego, chora.
To nie witam.
Na pewno jest z nami. Pozdrawiamy, tak jest.
Witam Państwa sołtysów, witam przede wszystkim Państwa radnych. Zanim przejdziemy do punktu drugiego, do przyjęcia porządku obrad, proszę o zabranie głosu panią poseł na Sejm, panią Krystynę Sibińską. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za możliwość skorzystania z obecności tutaj dzisiaj z Państwem. I poprzez Państwa, po, poprzez to spotkanie chciałabym przede wszystkim podziękować wszystkim mieszkańcom gminy Dobiegniew, tym, którzy oddali na mnie głos, bo to jest pierwsze takie spotkanie po wyborach. I muszę powiedzieć tak, jest progres niesamowity, dlatego że dostałam osiemnaście razy więcej głosów niż cztery lata temu. W liczbach bezwzględnych nie wychodzi to wcale tak wesoło, <laughs> ale musiałam znaleźć jakiś kruczek, żeby, żeby wyszło to dobrze. Ale to pokazuje, że tej aktywności pewnie zabrakło, co postanowiłam nadrobić i być trochę częściej zarówno w gminie Dobiegniew, jak również w całym powiecie strzelecko-drezdeneckim. Tym bardziej, że na północy tak się te rozstrzygnęły wybory, że na północy zostały tylko dwie posłanki, bo oprócz mnie jest jeszcze pani poseł, pani poseł Elżbieta Płonka z PiSu i mm, jesteśmy wszyscy posłami ziemi lubuskiej, ale wiadomo, że bliżej nam jest tutaj na północ. Wszyscy pozostali, pozostałych dziesięciu posłów pochodzi z południa województwa, w związku z tym tym większa odpowiedzialność i poczucie mojej odpowiedzialności, żeby zacieśnić współpracę z tymi obszarami północy województwa, gdzie do tej pory ta aktywność też moja była trochę słabsza. Ale muszę powiedzieć, że już w tej kadencji mamy sporo takich wydarzeń, gdzie udało się być w, zarówno w Dobiegniewie, jak i w powiecie strzelecko-drezdeneckim. Z panią burmistrz my jesteśmy w stałym kontakcie, rozmawiamy o różnych problemach i projektach, które są składane do różnych instytucji. Obu nam jest bardzo bliska rewitalizacja, ponieważ, ponieważ ja jako poseł jeszcze siódmej kadencji przeprowadziłam przez polski parlament ustawę o rewitalizacji, która teraz jest wykorzystywana i mam nadzieję, że dobrze również przysłuży się Państwa gminie. Ale też było kilka innych wydarzeń. Cieszę się, że powstały struktury Platformy Obywatelskiej w Dobiegniewie i tutaj dziękuję pani Natalii Burc za taką aktywność i wszystkim jej kolegom. I dzięki też ich aktywności muszę powiedzieć, że w styczniu zorganizowali konferencję, spotkanie z zarządem zarówno Platformy Obywatelskiej, ale też z zarządem województwa lubuskiego, które odbyło się w ubiegłym miesiącu w, w Dobiegniewie. Dziękuję bardzo za obecność pani sekretarz, panu przewodniczącemu, państwo radni również byli. To było bardzo ważne spotkanie, dlatego że spotkanie otwarte, na którym mogli ci, którzy przyszli, poruszyć ważne tematy, zarówno dla Dobiegniewa, ale też dla całego powiatu strzelecko-drezdeneckiego. I ja muszę powiedzieć, że ono dla mnie też bardzo dużo dało, dlatego że efektem tego spotkania są już interpelacje, które wysłałam, między innymi interpelacja do ministra infrastruktury i również spotkanie, które dwa tygodnie temu odbyłam z panem Andrzejem Adamczykiem, ministrem infrastruktury. To jest, to było bardzo dobre spotkanie, dlatego że mimo, że jesteśmy z różnych opcji, ale przez lata pracowaliśmy razem w Komisji Infrastruktury i po prostu rozmawiamy normalnie jak koledzy z Komisji Infrastruktury o ważnych sprawach, również dla Dobiegniewa. Jak Państwo wiecie i, i pewnie Was to cieszy, bo wszystkich nas cieszy, że um, obwodnica Dobiegniewa znalazła się na liście stu obwodnic. Ja bym chciała tak podpowiedzieć, dlatego że również o tym rozmawiałam z panem ministrem, że w momencie, kiedy będą prace projektowe, wszystkie te prace analityczne, ważne by było, żeby poruszyć kilka tematów. Jednym z tych ważnych tematów jest na pewno, na co zwrócił podczas tej wspomnianej konferencji pan Jerzy Florczak. I ja bardzo dziękuję za to spotkanie, dlatego że on mi przekazał mnóstwo informacji, które były podstawą również do napisania interpelacji. A chodzi o kolizję, o rozwiązanie, a przede wszystkim o bezpieczeństwo, które, które, o którym powinniśmy pomyśleć, ponieważ <clears throat> jesteśmy na takim etapie, że zarówno droga dwadzieścia dwa, droga krajowa dwadzieścia dwa, jak i linia kolejowa trzysta pięćdziesiąt jeden są w tej chwili taki etap remontu, modernizacji. Jak to nazwiemy, to wszystko będzie zależało od tego, jaki będzie zakres. I e, też na spotkaniu dotyczącym e, strategii, aktualizacji strategii rozwoju województwa lubuskiego bardzo dużo głosu padało na temat drogi dwadzieścia dwa, jej ważności dla tego naszego subregionu. E, jej, e, no, uznaliśmy wszyscy, samorządowcy, którzy tam byli, ale nie tylko, wszyscy, którzy na ten temat się wypowiadali, uznali, że y, droga dwadzieścia dwa może być taką osią właśnie, która po pierwsze y, może też zbudować y, takie obszary oddziaływania pomiędzy gminami, ale przede wszystkim też otworzyć właśnie na północny wschód y, nasze województwo. I wszyscy podkreślaliśmy, jak ta droga jest ważna. I o tym również ja rozmawiałam z panem ministrem Adamczykiem, bo pan Jerzy Florczak zwrócił uwagę na to, jak czasami wydaje się mało dostrzegany może tak z daleka problem, który powstaje w momencie, kiedy Jest, jadą pociągi, kiedy rogatki się zamykają i korkuje się całe miasto, kiedy no, trzeba, trzeba ten problem rozwiązać. I prosiłam pana ministra, żeby w ramach wszystkich tych prac projektowych, zarówno jeśli chodzi o linię trzysta pięćdziesiąt jeden, jak również drogę dwadzieścia dwa, ale przyszłą obwodnicę, żeby uwzględnić te argumenty, to co było zgłaszane właśnie zarówno przez pana Florczaka, to co ja opisałam w interpelacji, żeby nie umknęło, bo mamy tę świadomość, że coś, co dzisiaj remontujemy i do tego, to już nie wrócimy do tego, więc ważne jest, żeby, żeby o tym mówić i żeby to podkreślić. Do dwudziestego bodajże marca program stu obwodnic podlega konsultacjom społecznym. W związku z tym zachęcam również Państwa, żeby takie uwagi odnośnie ewentualnych kolizji, uwag, które miały być uwzględnione w ramach projektowania obwodnicy czy innych elementów właśnie, które będą wpływały na bezpieczeństwo zarówno użytkowników ruchu drogowego, ale też myślę, że mieszkańców, ale też dostępność. Dostępność być może właśnie do obszarów inwestycyjnych, żeby to było uwzględnione i w ramach tej konsultacji zachęcam Państwa, nawet Państwa radnych, do przedstawienia swojego stanowiska do Ministerstwa Infrastruktury. Spotkanie, tak jak powiedziałam, było naprawdę bardzo ważne, dlatego że byli też przedstawiciele zarządu województwa, pani marszałek Elżbieta Anna Polak, pan wicemarszałek Marcin Jabłoński, był pan poseł Sługocki, pan senator Komarnicki i będziemy takie spotkania też robili cyklicznie, bo chcemy się spotykać i rozmawiać o tym, co jest istotne i co jest ważne, ale też chciałabym zaproponować Państwu formułę dyżurów poselskich Państwa, mieszkańcom gminy Dobiegniew. I pierwsze takie spotkanie tutaj umówiłyśmy się wstępnie na dziewiątego marca. Dobiegniew i za to już